Halo, halo, cześć, tutaj PleVan, a to jest moje pierwsze wideo Dragon Ball Talks, w którym będę zajmował się różnymi moimi i nie tylko tezami i opiniami dotyczącymi niektórych aspektów serii Dragon Ball. Dzisiaj chciałbym zająć się postacią, która jest chyba trzecią najlepiej rozpoznawaną postacią całej serii Dragon Ball, czyli Gohanem i tym, co możemy zobaczyć w jego wykonaniu w kolejnych odcinkach Dragon Ball Super, bo jak wiemy, pierwsza część, pierwsza saga Dragon Ball Super za nami, tam Gohan się pojawił, ale i są też za nami dwa filmy kinowe, w którym drugim szczególnie filmie kinowym Gohan zebrał dużo, dużo, sporo takich niepochlebnych recenzji od swoich dawnych fanów, a fanów ma sporo, bo o ile mi wiadomo, to Gohan jest jedną z najbardziej lubianych postaci całej serii Dragon Ball i nie bez przyczyny, bo też jak sam Akira Toriyama, twórca Dragon Balla, przyznał, Gohan był szykowany, w ogóle jest do pewnego momentu w zasadzie jest postacią, główną postacią, głównym bohaterem Dragon Ball Z, więc nie są to przelewki. No i też widzimy go w zasadzie możemy obserwować całe jego życie, tam z niewielką przerwą od 6 roku życia, czy tam od 4 w zasadzie, aż do 20 któregoś tam roku życia w Dragon Ball Super. No i teraz pytanie, czy ten Gohan, którego znamy z Dragon Ball Super, czyli ten słynny nerd w niebieskim dresie, który już bardziej przypomina nauczyciela akademickiego niż wojownika, faktycznie ma szansę zaistnieć też w Dragon Ball Super, który dość skutecznie póki co naprawia takie logiczne błędy, które znalazły się w filmach. No i odpowiedź moim zdaniem brzmi, że nie, nie ma większych szans znaleźć się w Dragon Ball Super, a to właśnie dlatego, że ten Gohan, znajdując się w Resurrection F, nie ma tak naprawdę większego sensu fabularnego, biorąc pod uwagę też zakończenie Zetki. I zaraz o tym będę mówić, bo chodzi mi tutaj głównie o to, że on tam chyba zatracił umiejętności używania swoich mistycznych mocy, które nabył pod koniec Dragon Ball Z, które wszyscy wiemy dostał od starszego Kai, i te umiejętności nie pozwalały mu zamieniać się w Super Saiyana, zamiast tego uzyskiwał moc, która odblokowywała jego całkowity, maksymalny potencjał, czyli notabene mógłby w ogóle wcześniej nie trenować, zresztą przez pewien czas w ogóle nie trenował i tak osiągnął swój maksymalny potencjał jak na tamten moment oczywiście, bo gdyby trenował od tamtego momentu, byłby jeszcze silniejszy. Ale najciekawsze w tym wszystkim jest to, że mimo że Goku i Vegeta są najbardziej rozpoznawalnymi bohaterami Dragon Ball Z, gdy spytasz się kogokolwiek, kto kiedykolwiek miał styczność z Dragon Ballem, kto jest najsilniejszą postacią pod koniec Dragon Balla Z, większość odpowie bez namysłu, że jest to Goku. W gruncie rzeczy dzięki temu, że osiągnął poziom Super Saiyan 3, czyli tego Saiyanina z długimi włosami, jego charakterystyczny poziom, który też później osiągnął Gotenks. No ale ja powiem, że nie, no bo jest dużo przesłanek mówiących, że to właśnie Gohan jest najsilniejszą postacią pod koniec Dragon Ball Z i za chwilę postaram się wam to udowodnić. Pierwszym takim dowodem na to jest walka pomiędzy Goku a Super Buu, który wchłonął Gotenksa. Jego się tak potocznie nazywa Butenksem. Jest to głupia nazwa, ale tak się go potocznie nazywa. I w pewnym momencie Goku na poziomie Super Saiyajin 3 dostaje strasznie, strasznie, straszne bęcki po prostu od tego Butenksa i w pewnym momencie tamten się zatrzymuje i przybiera formę podobną bardziej do Piccolo i wtedy Goku powraca do swojej base standardowej formy i mówi: no to teraz już nie ma potrzeby przeprowadzania fuzji z Gohanem, bo teraz to już sam Gohan będzie w stanie pokonać tego Super Buu. I nie mówi, że ja będę w stanie go pokonać, czy że razem będziemy w stanie go pokonać, tylko że właśnie Gohan będzie w stanie go pokonać, który jest obok. Więc oznacza to tyle mniej więcej, że Goku przyznaje wprost, że Gohan na poziomie mistycznym jest dużo, dużo silniejszy od poziomu Super Saiyanin 3. Drugi taki fragment jest już podczas ostatniej walki z Majin Buu, już w formie Kid Buu, kiedy Vegeta pyta się Goku, jaki ma plan do użycia smoczych kul i czy chce w tym samym przywrócić i przywołać tam na pole bitwy z Kid Buu, przywołać Gohana i resztę. Tak jakby Vegeta sugeruje, że po prostu przywołanie Gohana na pole bitwy razem z resztą wojowników dałoby im to automatyczne zwycięstwo. No bo ja tak szczerze powiedziawszy uważam, że nawet Gotenks byłby w stanie pokonać Kid Buu. Bo Kid Buu był mniej więcej na poziomie Fat Buu, no był troszeczkę, troszeczkę mocniejszy. No dobrze, no ale jaki to ma wpływ na Dragon Ball Super? No i jaki tak naprawdę silny jest Gohan w Dragon Ball Super? No bo do tego zmierzamy. No i teraz tak, biorąc pod uwagę, że Dragon Ball Super rozgrywa się, jeśli chodzi o sagę, konkretnie sagę Freezera, Resurrection F, do której właśnie teraz, która teraz nabiera rozpędu na 20 odcinku, to tak, na początku walki z Beerusem widać, że Gohan wciąż korzysta ze swoich mistycznych mocy i ona się rozgrywa bodaj kilka tygodni albo kilka miesięcy po wydarzeniach, czy tam kilkanaście miesięcy po wydarzeniach Dragon Ball Z. Później mamy przeskok kilka lat, aż rodzi się Pan i ona tam ma kilka lat dosłownie, aż do właśnie wydarzeń z Resurrection F, czyli jeżeli Gohan przez ten cały czas pomiędzy sagą Boga Zniszczenia a Resurrection F w ogóle nie trenował, a nie stracił swoich mistycznych mocy, oznacza to mniej więcej tyle, że jego moc jest mniej więcej na poziomie tego swojego maksymalnego potencjału. Czyli teoretycznie rzecz biorąc, on, żeby odblokować swój maksymalny potencjał na tamten konkretny dzień, w którym walczył z Super Buu, nie potrzebuje treningu, no bo po prostu póki korzysta ze swoich mistycznych mocy, póty będzie mógł dorównać temu poziomowi. Czyli oznacza to mniej więcej tyle, że po Goku i Vegecie Gohan jest zdecydowanie najmocniejszą postacią i w Dragon Ball Super jest mniej więcej na poziomie Super Buu, czyli jest silniejszy od Gotenksa na poziomie SSJ3 i silniejszy od Fat Buu. No co oznacza tyle, że po prostu <clears throat> wszystkich fanów Gohana mogę uspokoić, że raczej scena, w której Freezer na pierwszej formie, oczywiście po treningu, ale jednak jednym ciosem powala na ziemię Gohana, raczej na 100% w Super się nie powtórzy, a jeżeli się powtórzy, to nie będzie miała naprawdę absolutnie żadnego sensu, jeśli chodzi o fabułę i jakikolwiek power scaling. O power scalingu w filmie Resurrection F jeszcze powiem, ale mam nadzieję, że o ile w Resurrection F był beznadziejny, to że w sadze Resurrection F Dragon Ball Super zostanie naprawiony, bo jest naprawdę co naprawiać. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Mam też nadzieję, że obejrzycie jeszcze kilka innych filmów. Niedługo pojawi się pewnie następny dotyczący rozmów na tematy związane z Dragon Ball Z, Dragon Ball Super. Dzięki za oglądanie, no i na razie.
やめろ。